Marek, tak patrzę na ciebie i tak sobie pomyślałem, zapisałeś się do gangu Bloodsów z Los Angeles?
To jest moja kreacja pod disco polo, zostaję disco polowcem, może wiesz, może nie wiesz. Chciałem po prostu zrobić coś ze sobą, żeby być innym niż byłem wcześniej. Chociażby 2 tygodnie temu na ostatnim wywiadzie. Miałem jeszcze inne włosy, blond włosy.
No właśnie, no, pamiętam.
A teraz mam czerwone.
A teraz... No... Czyli
No ze względu na to, że 25 października wychodzi moja pierwsza piosenka disco polo. No i tak sobie pomyślałem, że przefarbuję sobie włosy na jakiś kolor, którego nikt nie będzie miał.
duża metamorfoza i duże zmiany u ciebie widzę idą.
Nie, no bez przesady.
No dobra, powiedz mi, czyli na zakończenie roku już chcesz wprowadzić ludzi, że będziesz śpiewał, grał disco polo, tak?
Tak, tak.
Materiał zaczynasz już gromadzić na płytę? Chcesz wydać w przyszłym roku płytę?
Tak, owszem, moja płyta będzie. Kiedy dokładnie będzie, to jeszcze tego nie powiem, ale powiem, że 25 października będzie moja pierwsza piosenka pod tytułem Zostań moją kotką. Tytuł Zostań moją kotką.
Zostań jak?
Dobry tytuł, nie?
Zostań moją kotką, wow.
Dobry tytuł. Disco polowy. No to będzie po prostu płyta disco polo. Nie będzie to ani w formie żartu. Chcę zrobić po prostu prawdziwe disco polo.
Mhm. A to ta pierwsza piosenka to o miłości? Zostań moją kotką? Nie możesz powiedzieć? <laughs>
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań moim marzeniem, dla ciebie się szybko zmienię.
Wow, a to refren, tak? Rozumiem?
Refren, refren.
No, to słyszeliście pierwsze słowa piosenki.
To sam musisz ocenić. Niby tak, niby nie. Ciężko określić, czy jakaś piosenka w disco polo jest piosenką miłosną, jak tam wszystkie piosenki są o kobietach.
No dobrze, a powiedz mi, ale kanał, rozumiem, zostaje dalej i dalej pracujesz nad tym, nad czym cały czas pracowałeś, tak?
Tak, cały czas będę robił filmy, nie zamierzam rezygnować.
A jak ty to później pogodzisz? Bo wiesz, discopolowcy bardzo dużo koncertują. Oni potrafią mieć po 150-200 koncertów w ogóle w roku.
No w tym momencie jest mi już ciężko, ze względu na to, że robimy 7 filmów w tygodniu na Kruszwila, 3 filmy w tygodniu na kamerzystę, dochodzą mi 2-3 treningi w tygodniu, dochodzi mi czy czasem rozliczanie firmy, dochodzi mi zajmowanie się sklepem.
Ja ogólnie cały czas będę to podkreślał, że jestem amatorem, osobą, która gdzieś tam dopiero zaczyna, nie mam za bardzo pojęcia o tych sportach walki, ale gdzieś tam z tygodnia na tydzień widzę ten progres, który robię.
Myślę, że jakbym zatrudnił sobie takie dwie osoby do pomocy, to dałbym na spokojnie radę.
No i też tutaj od tygodnia czasu jestem już w Poznaniu.
I zresztą teraz też nagrywam piosenki.
Trenuję właśnie w Czerwonym Smoku, trenuję u pana Marcina Konika.
Niekiedy nagranie piosenki zajmuje no, prawie jeden dzień.
No i powolutku ten progres robię. Na pewno jeszcze tutaj ten ostatni tydzień w Poznaniu zostaję.
Zobaczymy, jak mi wyjdzie z nagrywaniem teledysków, ale teledysk to też raczej jeden dzień.
Właśnie przyjechałem tutaj po to, żeby naprawdę dać siebie 100%, żeby się odizolować od wszystkiego i
No na pewno będzie ciężko.
Zapytam cię teraz o walkę.
skupić tylko na treningach.
W końcu.
W końcu. No tak, tak.
Jestem aż tak ciekawą osobą, że wszyscy zadają mi masę pytań na początku odnośnie mnie, a dopiero po...
No wiesz co, no bo przyszedłeś w ogóle całkiem inaczej ubrany, zawsze jakieś markowe superciuchy, a tu nagle po prostu na krwisto-czerwone.
Nie no... Markowy, tak?
No nie, no tak, tak, tak.
Jest markowy dalej, nic się nie zmieniło.
Nie, nie, no nie, okej, ale no wiesz, no jakby trochę inaczej, inny styl, tak?
Spokojnie.
Dobra, wracamy do walk.
Przygotowany mocno? Bo z tego, co widziałem, to talent masz. Talent masz. I ciężko harujesz.
Czy ja wiem, czy ciężko? Ciężko mi jest samego siebie ocenić i w każdym wywiadzie to mówię, że dopiero o moich umiejętnościach tak naprawdę przekonamy się tego 25 października, jak stoczę walkę z Mini Mike'iem, bo do tej pory na przykład w przypadku sparingów na treningach
Podczas walki.
Oni mówią, że ja mam swoje robić i że przyjmować z tego radość, a
to no, nikt nie daje z siebie wszystkiego nigdy na sparingach, żeby nie zrobić sobie krzywdy, zawsze się sparuje w kasku.
No tak.
To także no, ciężko mi jest określić, ja czekam na pierwszą walkę i wtedy będę mógł powiedzieć, czy jestem dobry, czy się nie nadaję do tego.
część pewnego czaru Fame MMA, nie? Czyli tego typu.
Generalnie patrząc na ciebie, na twoją posturę, tak, i na posturę Majka, to wszystkie atuty są po twojej stronie tak naprawdę.
Nawet niektóre pewne memy są śmieszne. Widziałeś to?
Nie dość, że jesteś wyższy.
Krycha, żoło nie kopie.
Zasięg rąk i zasięg nóg po prostu jest dwa razy taki, tak, u ciebie niż u Majka.
Krycha. Tak, to jest akurat świetny mem, to polecam wam wszystkim. Jak wpiszecie Krycha, to żoło nie kopie, genialny mem.
Czy ty widzisz w ogóle inne rozwiązanie tej walki niż twoje zwycięstwo?
Przez to, że jest taki duży zasięg, tak dużo osób to ogląda, to ma się wielu fanów, ale też właśnie wielu hejterów.
No oczywiście, ja już mówiłem ci nawet w poprzednim wywiadzie, że to jest walka i wszystko może się zdarzyć.
Chciałem zapytać, czy takie komentarze cię irytują, czy może chcesz w jakiś sposób
To prawda.
Nie wiadomo, jaki game plan ma Mini Mike.
się odgryźć Kamilowi w tym momencie? To znaczy, czy chcę się odgryźć?
Możemy spekulować, że będzie wjeżdżał w nogi i może się nagle okazać, że on nie wiadomo jak dobry jest w parterze i mnie znokautuje.
Tak, czy chcesz się odgryźć? Nie, streszczę go w klatce. Później jeszcze na koniec, jak wygram, to jeszcze mu ubliżę publicznie, żeby spuścił łeb i wyszedł stamtąd.
Może po prostu przez ten cały okres przygotowań, połowę treningów ćwiczył wejście w nogi.
Tylko tyle, no co?
Nie wiem, on się po prostu tym nie chwali.
Zero.
Tak?
Przepraszam, że tutaj się wtrącę, bo pytanie oczywiście nie było do mnie, natomiast no z tego co wiem, to Krystian tam chłopaczkom 14-letnim oferuje sparingi, żeby do niego przyjechali, jak mu skomentują źle post na Instagramie.
Ile tego tam trenuje? Chwali się, że trenuje, ale niedużo można wywnioskować. Chyba że jakiś jego wywiad albo film przeoczyłem.
No tak, no bo on naprawdę też pewne rzeczy zachowuje dla siebie, tak, żeby nie zdradzać ci ani strategii na walkę, ani jakby swoich umiejętności, no bo to
No też wiele osób do mnie pisało, podsyłało ten film. Rozumiem, ogólnie powiedziałem coś takiego, że no nie będę raczej udostępniał prywatnej korespondencji, bo nie
Już
wszyscy.
powinno się tak robić.
chyba w tym momencie powiedziałem więcej odnośnie swoich umiejętności.
Aczkolwiek no może to być do względu
Dużo, dużo więcej niż on.
No tak,
On jest bardziej skryty w tym.
ewentualnie za dziennikarzy czy coś, co Krystian potrafi pisać, ale raczej bym nie chciał tego pokazywać.
no tak. No ja jakby nie neguję tego, co mówisz, tak? No dobra, dzisiaj co?
No w każdym razie no tak sobie radzę z tym hejtem, z tym wszystkim, że blokuje ludzi, wyzywa, zaprasza na sparingi.
Konferencja. Zdradzisz coś więcej na konferencji? Mogę już teraz coś więcej od ciebie wyciągnąć, bo zanim to zrenderujemy i wypuścimy, to jeszcze minie trochę czasu.
Nie wiem, skąd masz takie informacje odnośnie
Zależy od pytań, które zostaną mi zadane.
Mhm.
wyzywania. To się nie zdarzyło na sparingi, tak, nawet kilka razy się
Nie wiem. Oczywiście jest inny prowadzący, co
No tak.
ustawiałem w Warszawie z kilkoma osobami w klubie.
mnie bardzo cieszy. No i myślę, że sporo będziesz mógł się również dowiedzieć z konferencji.
Naraz? Czy? Nie. W klubie bokserskim raz
A czemu cię bardzo cieszy?
No bo wypowiadałem się już na ten temat w swoim filmie, że poprzednia konferencja ze względu na przede wszystkim prowadzącego była trochę żenująca.
tam się umówiłem z chłopakiem, a drugi raz mieliśmy się złapać, ale do tego nie doszło, bo ja byłem na figlach, a nie przypominam sobie, żeby przyjechali? Rzeczywiście
W moim odczuciu.
Mhm. Po prostu nie lubicie się, tak?
jakby biłeś się sparingowałeś?
Nie, po prostu to nie miał być roast, to miała być konferencja.
To powiedzieć, to jest bardzo ciekawe.
Ja miałem zachowywać się naturalnie na konferencji.
Nie było żadnego rezultatu, bo
Mhm.
No jak to się skończyło, że siedziałem tam cały w nerwach, tak?
ani ja nie chciałem mu zrobić krzywdy, a tak naprawdę nawet ja mam gdzieś te wiadomości, też mogę
No okej. Dobra, zapytam cię jeszcze...
A to, co się stało z Tomkiem Olejnikiem, no to już przeszło wszelkie granice, ale zapomnijmy o tym już.
No. No tak, dobra.
Było, minęło.
Chciałem cię zapytać jeszcze o taką rzecz, bo oglądałem ostatnio Nitro, jak komentował wasze komentarze jego osoby. Tam sobie dawaliście nieźle po razach, tak?
I on was mocno dociskał i wy jego dociskaliście. Skąd ta nienawiść, powiedz mi?
Że ostatnio się widzieliśmy z Wiewiórem i wiem, że on bardzo chciałby wrócić do
Skąd to się wzięło w ogóle?
Z Nitro to już nie ma przyjemnych relacji od dłuższego czasu.
oktagonu Fame MMA. Pewnie wy też chcielibyście go zobaczyć. Bardzo wysoki poziom.
Na którejś tam gali miał mi podobno sprzedać liścia, to była bodajże trzecia gala, także
Tutaj pokazaliście mega serce i także chcemy zobaczyć jeszcze raz takie widowisko. Wiewiór też wiem, że chciałby
A ja byłem na
tak.
zmierzyć się z Olekiem.
tej trzeciej gali i nie widziałem nic takiego, żebyście mieli zatarg.
On mówił to podczas swojego live'a, że będzie taka sytuacja, że mi tam podejdzie jeszcze liścia.
Myślę, że tutaj wiele będzie zależało od werdyktu tej gali. Ale z tego może być, jakkolwiek źle to zabrzmi, ciekawy trójkąt.
Ostatecznie tego nie zrobił.
Zależnie od wyniku waszej, ja wiem, zależnie od wyniku waszej
No także z Nitro zatarg jest już od dłuższego czasu.
No to cię zapytam, ale ten liść miał być za co?
walki, kto tę walkę wygra, jeżeli na przykład wygrałby Olek i Wiewiór, to byłby taki niezły turniej, szczególnie jeżeli walka będzie tak
Bo jakby nie rozumiem, no nikt nikomu chyba nie daje z liścia bez powodu, tak? Coś wcześniej musiało zaiskrzyć, nie?
To wynikło z mojego udziału w programie Lekko Nie
spodziewa, że tutaj w waszej walce będzie petarda. Czy w jakiś sposób myślę,
Aha.
Będzie, że tam powiedziałem
dla siebie Olek, czujecie też presję, że tutaj musicie nie tylko wygrać tę walkę, ale też zaprezentować coś na poziomie naprawdę wysokim?
no coś niemiłego na jego koleżankę i ona odebrała to personalnie.
No ja czuję już, że
Aha. Czyli on chciał się wstawić za koleżanką, tak? Coś takiego, no i...
No dokładnie. No i wyszła z tego awantura.
teraz powiedziałem, że no to już muszę
Tak to właśnie wyglądało.
No i teraz już się nie lubicie i sobie dajecie od czasu do czasu po razie, tak?
na koncie, to już
W internecie?
No ostatnio kamerzysta właśnie z nim się
źle wygląda.
Ale jeszcze wygrać i to w dobrym
cisnął troszkę.
Aha.
stylu.
Ja raczej nie, kamerzysta tam się z nim wyzywał.
Miejmy nadzieję, że ta walka będzie wygrana.
A, czyli bardziej konflikt jest kamerzysty z nim niż tobą.
Teraz czas na mnie.
A ty jesteś ze względu na team, jesteś po stronie kamerzysty i tyle, i musisz coś tam rzucić.
No jak najbardziej.
No dobrze.
Zaraz odpalę live'a i też go nawyzywam.
<laughs> Nitro?
No jeżeli będzie jakiś problem z nim, no to...
<laughs> No to Nitro, bój się, bo on tutaj Marek się szykuje na ciebie.
Okej, Wojtek, pytanie do ciebie.
Już mam
Mówiłeś
Bardzo ci...
wypisane na kartce pociski, także...
o tym, że wiele osób chciałoby zobaczyć ponownie Wiewióra w oktagonie.
Tak? A, no to jesteś przygotowany.
Nie no, oczywiście żartuję.
Jest jeszcze jedna osoba, która przewija się praktycznie na każdej konferencji,
No dobra. Dobra, dziękuję ci w takim razie.
Dzięki.
którą moglibyśmy zobaczyć.